Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj będzie odcineczek z mojego serwera, który miał swoją premierę trzy dni temu, ale w sumie nic nie nagrałem z niego. W sensie możecie na kanale zobaczyć jakieś powtórki z live'ów, które były. W sumie były dwa live'y, chyba jedna powtórka jest, bo jedna mi się trochę zepsuła. Tam wyciąłem coś, co, co nie chciałem i przez to, w sensie chciałem coś wyciąć, a wycięło mi się większa, za, znaczna część live'a przez przypadek i coś, no nieważne, się popsuło. <laughs> Ale w każdym razie witam was na serwerze. Dzisiaj tak mniej więcej będę chciał was oprowadzić mniej więcej tutaj a, w okolicach spawna i powiedzieć mniej więcej jak, co i jak macie tutaj mm, y, robić tak naprawdę. Dobrze. Zaczniemy sobie może od informacji, czyli podstawowych rzeczy, które tutaj możemy, jeśli wejdziemy na serwer, które wypada przeczytać. Po pierwsze tutaj jest regulamin, który możecie sobie przeczytać, czego nie wolno robić. Po prostu. Tutaj mamy, no też za co, za co możemy dostać bana. Tutaj mamy po prostu, a to jeszcze wkrótce, to nieważne. Tu mamy komendy, które możemy sobie użyć na start, tak jak kit, kit start, czyli dostajemy na początku kilka narzędzi podstawowych. Można głosować na noc czy dzień, można wypłacić sobie pieniądze, które mamy, walutę, póki co chyba nic sobie nie da się, nie da się kupić, ale pewnie też zostanie tutaj wprowadzone to. T P A jest, mamy warpy, spawny i możemy się na swoją działkę teleportować, ponieważ na tym serwerze jest system właśnie działkowy, w sensie działki można sobie, kuboida sobie zakupić, już zaraz wam pokażę dokładnie gdzie. Tu nawet na warpie jest, wystarczy pisać warp kuboidy. Przeteleportuje nas w to miejsce i u tego gościa możemy za jednego diamenta kupić sobie działkę o wymiarach trzydzieści na trzydzieści. Zwykły gracz może kupić, z tego co pamiętam, trzy takie działki, V I P może kupić chyba dziesięć. Aktualnie na serwerze gra dwanaście osób. Tak, i tak to wygląda. Za jakiś czas będą robione te eventy, przeważnie na streamkach, więc też na streamki zapraszam, będą się pojawiać. Być może codziennie, nie obiecuję, na pewno w weekendy będą streamy się pojawiać, więc to mogę wam e, zapewnić. Mm, oprócz tego tutaj tak, no eventy, e, tutaj mam administrację, tam tutaj chyba będą skrzynki jakieś, ale to jest jeszcze zamknięte. E, skrzynki właśnie. Jest system, jak chcecie, możecie sobie kupić właśnie V I P a, e, możecie kupować różne klucze do skrzynek, które jeszcze są niedostępne, ale niedługo będą dostępne. E, kupować można za pomocą donate'ów. Taki system w sumie jest spoko, bo tam płatności w miarę są wszystkie, więc jeśli ktoś da donate'a, może właśnie zakupić sobie takiego V I P a.
Um, czy coś jeszcze? Um, no, tam jeśli coś, to w opisie będziecie mieli dokładną instrukcję, jak tutaj kupić wszystko. E, oprócz tego, e, no tu mamy administrację, możecie zobaczyć tutaj, tutaj właśnie jest administratorami, kto, do kogo tutaj pisać o jakieś ewentualne, e, o jakąś ewentualną pomoc. E, ogólnie macie także link do Discorda, gdzie możecie zadawać różne pytania, w, jaki, w razie jakichś problemów z, czy coś, to tam na pewno ktoś wam e, odpowie. No. Więc tak się prezentuje właśnie spawn. Póki co tutaj mam też eventy, które mówię, będą tutaj robione eventy. Tak to póki co wygląda. Um, tak, tu macie takie eventy póki co. No i tak to póki co wygląda. I czy jeszcze coś chciałem tutaj dodać? Bo tak chodzę po tym spawnie. O tak ogólnie się to wszystko prezentuje. No i co? No i ja was zapraszam właśnie tutaj do, na serwer. Linki macie wszystkie w opisie, w, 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 w tytule chyba dam I P, jeśli ktoś chce wejść i, i tyle. Więc ja jeszcze raz wam dziękuję za oglądanie i widzimy się w kolejnych odcinkach. Prawdopodobnie będziemy jakieś skrzynki otwierać i inne tego typu rzeczy, więc trzymajcie się, no i pa pa.